Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Anna Maria Żukowska, posłanka Lewicy. Dzień dobry, pani poseł, witam.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Pani poseł, sondażowo Lewica w ostatnim czasie gdzieś zakotwiczyła się w okolicach 7-8 punktów procentowych. No to jest jakiś sygnał ostrzegawczy, alarm dla Lewicy, jeżeli stan posiadania w porównaniu z wyborami parlamentarnymi, no póki co ten sondażowy zmniejsza się o 50 prawie procent, no 30% powiedzmy tak, póki co z hakiem.
No jak pan tak lekko podchodzi do 20% różnicy, które pan właśnie wymienił, to trochę...
No, w drugą stronę spojrzałem, 50% więcej było wtedy w porównaniu do tego, co macie teraz, o 30 parę procent jest mniej.
Myślę, że to jest tak. Od paru lat mamy średnią sondażową, bo to jest najistotniejsze.
Stąd ta różnica. Mhm.
Taki chodzi o trend między 8 a 10%. Oczywiście bym chciała, żeby było więcej. Mam nadzieję, że w kampanii uda się nadgonić, nadrobić. Myślę, że jest możliwe cały czas odtworzenie tego wyniku wyborczego. Bardzo gorąco zachęcam szczególnie młode osoby do głosowania na Lewicę. Myślę, że jesteśmy jedynym ugrupowaniem tak odważnym, które nie boi się mówić o wielu sprawach i o wielu tematach, które są szczególnie dla nich istotne, takich jak mieszkania, bo bez mieszkań nie można pójść do przodu dalej w życiu.
Mhm. Tylko że jak pani poseł, tak jak w ostatnim czasie ta debata skupia się na dwóch rywalizujących ze sobą od dwóch dekad prawie już obozach politycznych, to mniejsi tracą poza Konfederacją w zasadzie tylko i Trzecia Droga i Lewica tracą, zyskuje Platforma w ostatnim czasie. To może się skończyć tym, że Platforma mimo coraz lepszego wyniku razem z wami i Trzecią Drogą nie będzie miała takiego poparcia w Sejmie, żeby stworzyć rząd?
Jeżeli tak to będzie wyglądało, to może się skończyć rządami Prawa i Sprawiedliwości z Konfederacją. No, słyszymy też już ze strony Konfederacji nieśmiałe, bo na razie jeszcze zapowiedzi, że wszystko jest na stole, że wszystko jest możliwe i tego się obawiam. To byłyby naprawdę najgorsze rządy dla Polski.
Ale byłyby gorsze, najgorsze dla Polski, dlatego że Konfederacja ciążyłaby w jakąś...
Byłyby gorsze jeszcze niż te, które są obecnie, tak.
Ale jeżeli chodzi o Konfederację, pani poseł, to rozumie pani, skąd bierze się to poparcie Konfederacji, no bo przecież nie wyborcy Prawa i Sprawiedliwości zdecydowali się głosować na Konfederację, tylko przede wszystkim ci, którzy nawet tak pokazują wewnętrzne badania Konfederatów, że ci, którzy głosowali na Polskę, chcieli głosować na Polskę 2050 chociażby wcześniej, to liberalny wyborca chce przede wszystkim Konfederacji z racji ich oferty podatkowej. Może problem, no z waszej perspektywy, problem z perspektywy Konfederacji niekoniecznie problem, ale może to się bierze stąd, że po prostu liberalny wyborca nie ma żadnej innej oferty w Polsce, tylko tę jedną.
Ja jestem jako przedstawicielka Lewicy od reprezentowania oferty lewicowej, socjaldemokratycznej, więc proszę zapytać o te uwagi ugrupowania, które przynajmniej nominalnie mienią się takimi jak no, kiedyś liberalna, chadecka Platforma Obywatelska, teraz trochę rozstrzelona, jeżeli chodzi o program.
My po prostu nie zmienimy <laughs> sobie nagle swojej tożsamości ideowej, dlatego że Konfederacja zyskuje. Martwi nas to, ale walczymy o tego wyborcę, który no nie ma takiej uproszczonej wizji świata, że wystarczy zlikwidować podatki i wszystko już będzie cudownie. Świat jest jednak trochę bardziej skomplikowany i myślę, że ci, którzy głosują na lewicę, doskonale to wiedzą, że bez publicznej służby zdrowia to osoby z niepełnosprawnościami, osoby chore, osoby starsze właściwie zostaną wykluczone z systemu i skazane na śmierć. Tego chce Konfederacja.
Pani poseł, Lewica apelowała od jakiegoś czasu o przygotowanie jakiegoś minimum programowego dla opozycji tej, która po wyborach miałaby już nie być opozycją, tylko sejmową większością tworzącą rząd. Czy takie prace będą postępowały? Czy jest wola taka w Platformie, czy w Trzeciej Drodze, żebyście jakąś jednorodną ofertę przedstawili, jakieś minimum programowe, czy do niczego takiego nie dojdzie?
Ja uważam, że to jest konieczne, dlatego że żadne z naszych ugrupowań, ani to największa Koalicja Obywatelska, ani też my mniejsi, nie stworzymy samodzielnie rządu. Rząd możliwy opozycji demokratycznej jest tylko wtedy, kiedy w tym rządzie znajdzie się Platforma Obywatelska, Lewica, PSL, Polska 2050. Tylko wtedy jest to możliwe, żeby rzeczywiście mieć wystarczająco dużo mandatów, czyli powyżej 230, 231, żeby ten rząd sformować. Dlatego no, myślę, że wszyscy państwo także oczekują od nas, że jesteśmy gotowi to powiedzieć, tak, chcemy stworzyć ten rząd.
Ale ktoś chce ten program wspólny przygotować przed wyborami, czy tylko wy to chcecie robić?
Lewica to mówi. I to, co... Znaczy, to nie jest oczywiście pełen program, no bo program to jest na 100 dni rządu, to jest znacznie więcej, ale no takie rzeczy, które chcemy zrobić na początku, żeby inne były możliwe, na przykład uporządkowanie sprawy z Trybunałem Konstytucyjnym, no to mówiąc szczerze, to ja się dziwię Platformie, która rzeczywiście razem z nami demonstrowała i w marszach KOD-u, i na marszach światła, tych w obronie praworządności, łańcuchach światła,
Mhm. Nie no, rozumiem, no dlatego mówię minimum programowe, powiedzmy. Mhm. Mhm. No to raczej wy z Platformą, to Platforma była chyba wiodącą siłą.
żeby po prostu to powiedzieć jasno, tak, no zrobimy to, tutaj nie ma sporu.
Mhm.
Nie rozumiem za bardzo podejścia Platformy, która się jakby wzdraga przed taką deklaracją.
Czyli rozumiem, że nie będzie czegoś takiego, tak? Bo inni mówią nie.
Ja mam nadzieję, że będzie, że jeszcze trwają jakieś tam przetasowania przedwyborcze i kiedy już ten etap się zakończy, to będzie można oczekiwać takich deklaracji już no, po ogłoszeniu terminu wyborów przez pana prezydenta.
Niedawno rozmawiałem w tym studiu z wiceszefową Platformy Izabelą Leszczyną, która mówiła, że wejście do rządu prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego może oznaczać jakieś plany takie mocno niedemokratyczne czy antydemokratyczne Prawa i Sprawiedliwości, stan wyjątkowy, przesunięcie wyborów parlamentarnych, tych planowanych na jesień. Czy zdaniem pani poseł Prawo i Sprawiedliwość zdolne jest do takich scenariuszy, czy faktycznie no, z demokracją mamy w Polsce taki problem, że mogą nie odbyć się wybory?
Że Prawo i Sprawiedliwość jest zdolne do wszystkiego, niewątpliwie, aczkolwiek nie wiem, po co im by to miało być potrzebne, bo no, władza, która nie chce, żeby odbyły się wybory, zostanie po prostu obalona, bo jeżeli sama nie będzie postępowała demokratycznie, no to i naród się wkurzy i niekoniecznie będzie postępował demokratycznie.
Czyli rozumiem, że zdaniem pani poseł nie ma takiego ryzyka, czy jest takie ryzyko?
Nie widzę na ten moment takiego zagrożenia. Myślę, że po prostu będą wybory, będą one trudne i to nie będzie tak, że oczywiście to będą wybory, które będą w pełni konsumowały wszystkie te zalecenia demokratyczne, jeżeli chodzi o przeprowadzanie wyborców.
Te 5 przymiotników, tak?
Na przykład no, możliwości informacyjne, możliwości dotarcia do wyborczyń i wyborców ze swoją ofertą. Mówię tutaj niestety o mediach publicznych, które ewidentnie no, faworyzują jedną siłę polityczną, jest to Prawo i Sprawiedliwość.
A sam proces wyborczy, obawia się pani o jego przebieg? No bo to jest jakby co innego, jeżeli chodzi o pięcioprzymiotnikowość tych wyborów i rozumiem, że zastrzeżenia mogą być do niektórych elementów, ale sam proces wyborczy, ewentualne fałszowanie wyborów na nie jakąś jednostkową skalę, bo z tym zawsze i wszędzie możemy mieć do czynienia, tylko jakąś systemową. To zdaniem pani poseł też jest takie ryzyko?
Od dawna nie było takiego zjawiska masowego fałszowania wyników wyborczych. Ja się obawiam tylko, że jeżeli Prawo i Sprawiedliwość naprawdę zamierza zrealizować swój plan, czyli zrobienia jeszcze referendum tego samego dnia i to miały być te same komisje, które by liczyły jednocześnie głosy referendalne i wyborcze, to mogą...
I być może więcej pytań.
To już zrobi się chaos. Znaczy zrobi się problem rzeczywiście z realną obsługą tych wyborów i tutaj też były zastrzeżenia do kodeksu wyborczego, który został zmieniony notabene niezgodnie z zaleceniami, przepisami, które mówią, że mniej niż 9 miesięcy przed wyborami się tego nie robi, nie powinno robić.
Nie przepisami, tylko zwyczajowym prawem.
Tutaj mamy do czynienia też z ewentualnym niepoliczeniem tych głosów, które będą oddane za granicą. Dlatego, że te komisje mogą mieć zbyt mało czasu na obsługę tak dużej liczby ludności. To są dużo większe komisje niż w kraju. W kraju największa komisja to 7 tysięcy osób oddało głos na Targówku w Warszawie, w Londynie nawet 12 tysięcy. Także obawiam się, że tutaj, jeżeli, a jest taki nowy przepis prowadzony, jeżeli się nie zdąży tego policzyć w 48 godzin, to te głosy uznaje się, że nikt ich nie oddał. I to może zafałszować rzeczywiście wynik wyborów.
Swoją drogą przypominam sobie, jak powiedziała pani, że nie przypomina sobie w Polsce, żeby doszło do jakiegoś masowego fałszerstwa.
Na masową skalę, tak?
To ostatnią taką historię to pamiętam akurat Sojusz Prawa i Sprawiedliwości i Lewicy, Leszek Miller, Jarosław Kaczyński, razem mówiący o wyborach samorządowych w 2014 roku.
Tak, ale to nie było fałszerstwo jakieś
To chyba ostatnia taka historia. No, zafałszowany wynik z racji książeczki, nie płachty, tak?
z racji książeczki, ale to nie jest tak, że ktoś siedział i zakreślał kółeczka, krzyżyki zamazywał, żeby były głosy nieważne. To nie jest w ten sposób,
W każdym razie ręka w rękę wtedy taki ciekawy sojusz.
dlatego że to była pewna manipulacja, która rzeczywiście zawyżyła, co pokazały kolejne wybory, że jednak ten wynik był PSL-u zawyżony. PSL wówczas znalazł się Przypadkowo, no na pierwszej stronie i to mogło także zaważyć.
No i liczba nieważnych głosów też wtedy.
Ta książeczka nie była zręcznym pomysłem. W tej chwili, z tego co wiem od Państwowej Komisji Wyborczej, to no, ma być kartka płachta, czyli nie będzie tego powrotu do książeczki na pewno. I myślę, że oczywiście będziemy starać się być we wszystkich komisjach wyborczych. Lewica w ostatnich wyborach wydelegowała 10 tysięcy osób do komisji wyborczych. Teraz mamy nadzieję na więcej, zbieramy chętnych, zbieramy osoby, także na mężów zaufania i oczywiście także jesteśmy w tym komitecie monitorowania wyborów zorganizowanym przez Komitet Obrony Demokracji. Także będziemy brali udział w tych pracach, więc będziemy patrzyli komisjom na ręce oraz będziemy sami w tych komisjach zasiadali, więc myślę, że to spowoduje, że ograniczy się w ogóle to ryzyko jednak oddania jakichś głosów nieważnych będzie mniej.
Mhm. A same listy Platformy, nie Platformy, tylko Lewicy są już, pani poseł, gotowe?
Jesteśmy na etapie tworzenia tych list. Mamy już kalendarz przyjęty przez Zarząd Krajowy ostatni, który zakłada, że do 15 lipca musimy przedstawić propozycje list wyborczych w okręgach, później będzie zatwierdzał Zarząd Krajowy. Oczywiście no, tu będą jeszcze możliwości rozmów i negocjacji do momentu rejestracji tych list, czyli po ogłoszeniu już terminu wyborów, ale w tej chwili już jesteśmy naprawdę na bardzo zaawansowanym etapie przygotowań do wyborów.
Mówiła to Anna Maria Żukowska z Nowej Lewicy. Kończymy radiową część naszej rozmowy. Internetowa dogrywka jeszcze przed nami. Słuchaczom Radia Plus życzymy dobrego dnia.
Wszystkiego dobrego.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Anna Maria Żukowska z Nowej Lewicy cały czas jest z nami. Pani poseł, zapytam teraz panią o wypowiedź Manfreda Webera w jednym z niemieckich dzienników, bo są bardzo rozbieżne opinie na temat tych słów. No jedni mówią, że to jest faktycznie jakiś problem i zapowiedź ingerencji w proces wyborczy w Polsce. Drudzy twierdzą, że to jakaś zupełna nadinterpretacja i kompletnie w tej wypowiedzi nic skandalicznego nie ma. No, cytuję. W każdym razie opowiadamy się za kursem, który wyklucza radykałów AfD czy Le Pen, to nasi polityczni wrogowie. Sformułowałem trzy warunki jakiejkolwiek współpracy za Europą, za Ukrainą, za praworządnością. W ten sposób budujemy zaporę ogniową przeciwko PiS. Jesteśmy jedyną siłą, która może zastąpić PiS w Polsce i poprowadzić kraj z powrotem do Europy. Tak Weber powiedział, który jest szefem Europejskiej Partii Ludowej po Donaldzie Tusku. Skandal, nie ma skandalu, jak pani to ocenia?
No to jest wypowiedź, którą każdy polityk na świecie i polityczka może wygłosić odnośnie swojej formacji, bo ja też mogę powiedzieć, że jestem przeciwko AfD, przeciwko Konfederacji i zrobię wszystko, żeby te siły nie doszły do władzy w Polsce i w Europie, więc ja nie widzę tutaj żadnego skandalu, że przewodniczący Tak, to jest międzynarodówka, tak, chadecka, europejska, no, mówi, że jest przeciwko siłom, które no, romansują z faszyzmem, czy też odwołują się do tradycji nacjonalizmów i ksenofobii.
Mhm.
No tylko pytanie, czy rzeczywiście on jest tą siłą, czy mówił to raczej pewnie w imieniu partii członkowskiej, czyli Platformy Obywatelskiej.
Mhm. Okej, ale te słowa budujemy zaporę ogniową przeciwko PiS, ma pani jakiś z tym problem, czy nie, jeżeli mówi to pan Weber?
No tak, no w sensie, jeżeli mówi to polityk niemiecki, to nie jest to zbyt zręczne. Może trochę się zagalopował i tam no, użył niezbyt fortunnej metafory.
Bo ja nie wiem, tak myślę, no gdyby jakiś polski polityk tak mocno mówił o jednej czy drugiej partii w Niemczech.
Wie pan, no ale jakby to przetłumaczyć na angielski, to wychodzi nam firewall.
Aha.
Firewall to każdy ma w swoim komputerze, więc nie czepiajmy się też słówek.
Nie, no ja rozumiem, okej, chodzi o, dobrze, blokadę, powiedzmy blokadę, prawda? To tak to należałoby.
Nie uważam, żeby miał tu na myśli żadne działania wojenne ani agresywne.
Nie, nie chodzi mi o ten ogień, nie. Nie, ale Boże, no nic o niczym takim nie pomyślałem.
To była metafora polityczna.
No, o blokadzie chodzi po prostu, no, w tym znaczeniu.
Tak.
Ale to mimo wszystko, czy no nawet abstrahując od tego konkretnie sformułowania, to jest jakiś problem ingerencji pani poseł przesadnej, jeżeli chodzi o to, co dzieje się w Polsce, czy nie?
No ale jaka to jest ingerencja? To jest po prostu wypowiedź.
Mhm.
No każdy, mamy wolność słowa i każdy może wypowiadać swoje opinie.
No tak, ale czy wypowiedź jakoś tam obrazująca rzeczywistość?
Ale obrazuje rzeczywistość. Oczywiście, że partie członkowskie zarówno Europejskiej Chadecji, jak i Partii Europejskich Socjalistów, czyli międzynarodówki, do której należy Lewica, nie chcą, żeby Prawo i Sprawiedliwość dalej rządziło w Polsce oraz podobne partie, żeby doszły do władzy w innych krajach. I nie ma w tym nic dziwnego, dlatego że należymy do innych rodzin politycznych niż PiS i nie zgadzamy się z polityką Prawa i Sprawiedliwości zarówno na forum krajowym, jak i na forum międzynarodowym. Dlatego no, nie widzę naprawdę nic dziwnego w tym, że polityk któregoś z tych ugrupowań po prostu to oświadcza.
Mhm. No okej, to zamykamy ten wątek, pani poseł, a jeżeli chodzi o to, co dzieje się w Polsce i przygotowania do kampanii wyborczej, czy zdaniem Lewicy któryś z tych terminów, które prezydent ma do wyboru, jeżeli chodzi o wybory parlamentarne właśnie, jest lepszy, gorszy od 15, przypomnę, października prezydent może zarządzić wybory. To ma znaczenie, kiedy one się odbędą, czy zdaniem pani poseł niewielkie?
Każdy termin do stanięcia na ubitej ziemi z Prawem i Sprawiedliwością jest dobrym terminem.
Mhm. Jest dobry. A jeżeli chodzi o referendum, i co będzie zalecała Lewica swoim wyborcom? Jaką odpowiedź w tym referendum, jeżeli chodzi o system relokacji uchodźców, ten unijny mechanizm, który jeszcze do końca nie jest wypracowany i nie jest obowiązującym prawem. Jaka będzie odpowiedź polityków Lewicy i sugestia dla waszych wyborców?
No widzi pan, nawet panie redaktorze, jak pan sam słusznie zauważył, nie znamy samego kształtu tej propozycji unijnej, no to tym bardziej nie znamy kształtu tego referendum, w związku z czym na razie nie ma takiej decyzji.
Ani pytania też do końca nie znamy. Mhm. No ale ta propozycja ona nie jest jeszcze ostateczną decyzją, ale ma swój kształt póki co już jakiś konkretny, prawda?
Jest decyzja. Po pierwsze uważam, że naprawdę nie ma sensu wydawać milionów złotych na zadanie pytań, na których właściwie znamy odpowiedzi, wiemy, że Polki i Polacy chcą Przyjmować uchodźców w sposób cywilizowany, tak jak do tej pory mieliśmy do czynienia z uchodźcami wojennymi w Ukrainie.
Mimo że nie obowiązuje. Mhm.
Przecież wiele Polek i Polaków przyjęło ich po prostu w swoich własnych domach. Naprawdę za te pieniądze, a dla przykładu referendum zorganizowane przez pana prezydenta Komorowskiego kosztowało 70 milionów złotych. Można postawić kilkadziesiąt co najmniej żłobków i przedszkoli i na to trzeba też spojrzeć w sposób ekonomiczny.
No tutaj koszty byłyby mniejsze, bo wybory są, prawda? No, kilkadziesiąt za 70 milionów to nie wiem, czy kilkadziesiąt dałoby radę, ale okej.
Ekonomiczny i no, myślę, że przedszkola nie są też jakimiś wielkimi budynkami, instytucjami, ale potrzeba ich w wielu gminach, wiele małych żłobków, wiele małych przedszkoli, ale w całym kraju, żeby one były dostępne.
Mhm.
Wracając do referendum, no, nie uważam, żeby było potrzebne. Uważam, że to są wywalone pieniądze w błoto tylko po to, żeby rzeczywiście w jakiś sposób podkręcić wynik Prawa i Sprawiedliwości. Prawo do azylu jest prawem człowieka. No, też nie organizuje się referendum w sprawie praw człowieka. A tutaj mamy rozmowę o tym, czy...
No nie, ale to sama kwestia finansowania, rekompensaty finansowej za nieprzyjęcie tych osób i tak dalej, to nie jest już prawo człowieka, tylko...
Ale to jest jeszcze nieustalone.
Mhm.
I mamy w tej chwili w Polsce 1,5 miliona uchodźców wojennych i po pierwsze naprawdę przy tej skali nie widzę tutaj trudności w przyjęciu jeszcze jakichś 1000 czy 1900 osób, ale to jest moim zdaniem, zdaniem Lewicy też niehumanitarne, żebyśmy ludzi przymuszali do bycia w jednym miejscu, a nie tam, gdzie by pragnęli.
Mhm.
Dlatego, że musielibyśmy stworzyć obozy dla uchodźców w tym przypadku, po to, żeby te osoby nie mogły wyjechać z Polski, gdyby rzeczywiście była taka decyzja, że macie być tutaj, a nie gdzie indziej. No to ja się na to nie zgadzam.
Mhm. Czyli
Polki i Polacy też się na to nie zgadzają, więc nie ma po co robić referendum w tej sprawie, bo gdyby tak nie było, to musielibyśmy zamknąć strefę Schengen, bo przecież tutaj
no to odpowiedź Lewicy byłaby, czy jesteś za unijnym mechanizmem, odpowiedziałaby pani poseł w referendum nie, jak rozumiem, tak?
<laughs> na razie nie znamy tego mechanizmu, tak?
Nie no, znamy propozycję. Ona nie jest obowiązującym prawem, ale wiemy, jak wygląda ten mechanizm, tylko że jeszcze nie obowiązuje.
Nie, znamy propozycję, ale nie znamy tego mechanizmu. Dobrze, ale właśnie o to chodzi, że jeszcze nie ma tej decyzji i na miejscu rządu Prawa i Sprawiedliwości to bym się zamiast robieniem referendum zajęła tym, żeby stworzyć taką koalicję państw z państwami bałtyckimi, w których jest dużo uchodźców wojennych już w tej chwili. Jesteśmy my wszyscy, znaczy te państwa, my też, państwa, tak, państwami granicznymi Unii Europejskiej, strefy Schengen.
Czy naszymi południowymi sąsiadami, bo oni też zabiegają o to.
W związku z tym powinniśmy stworzyć taki mechanizm, który to nas by chronił, bo u nas rzeczywiście jest nadal ryzyko. Nie wiadomo, co się wydarzy jeszcze na Białorusi, w Ukrainie. Czy może się tak zdarzyć, że będą osoby próbowały znowu uciekać z wojny, spod bomb, ratując swoje życie do Polski.
Mhm.
I dlatego powinniśmy mówić o tym jasno w Unii Europejskiej i powiedzieć, my już mamy sprawę uchodźców. My już opiekujemy się naprawdę bardzo dużą ich liczbą w Polsce i dziękujemy za inne rozwiązania, które by nas obowiązywały.
Ale to tam naprawdę z Brukseli można było tego nie zauważyć, pani poseł? Ktoś mógł tego nie zauważyć?
No jakim cudem ktoś by tego nie zauważył?
Może jak się wystarczająco tego nie akcentuje, to po prostu ten głos niknie.
Że musimy naprawdę? Nie no, to chyba ktoś musi być ślepy, żeby tego nie widział. No pani poseł.
No ale inaczej nie byłaby potrzebna dyplomacja, gdyby tak wszystko się załatwiało samo.
Aha.
Zgodzi się pan ze mną, panie redaktorze?
No.
No po to to jest, po to mamy ministrów spraw zagranicznych, ambasadorów.
Tylko przy jakimś minimum dobrej woli to myślę, że chyba każdy by widział, że jak co się działo w ostatnich kilkunastu miesiącach i jeżeli już to miał wyrzuty sumienia, że wspólnota tak mało pomogła.
Ale ktoś w imieniu Polski musi przyjść i powiedzieć, jest tak, nie zgadzamy się, żeby powstał mechanizm, który nas zobliguje, nas, państwo frontowe, państwo graniczne Unii Europejskiej, do budowania obozów dla uchodźców, bo my nie mamy obozów dla uchodźców, u nas uchodźcy mieszkają normalnie w domach.
Mhm. Kończąc tę dyskusję, jeżeli w takim kształcie byłby ten mechanizm, to odpowiedź Lewicy brzmi, jesteśmy przeciwko, tak?
Odpowiedź Lewicy będzie zakomunikowana, bo jesteśmy odpowiedzialnym ugrupowaniem wtedy, kiedy w ogóle będzie znany kształt tego referendum, a słyszy się naprawdę o różnych możliwych koncepcjach, więc ja panu w tej chwili nie odpowiem.
A kolejne pytania państwo by jakieś zadali do tego referendum, bo jeżeli je organizować, to może, jeżeli tak te pieniądze już będą wydane, to może warto Polaków o parę rzeczy zapytać.
A może jeszcze frytki do tego, tak?
No ale a dlaczego nie?
Nie, no nie, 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 nie.
A to takie głupie zapytać, jeżeli już wydawasz pieniądze na referendum, to dlaczego jeszcze w paru sprawach się nie skonsultować z Polakami?
Dlatego, że nie będziemy nic robić wspólnie z Prawem i Sprawiedliwością. Nie damy się w to umoczyć, nie.
No ale wybory przecież, pani poseł, a wybory to nie są razem robione?
Wybory robi Państwowa Komisja Wyborcza i Krajowe Biuro Wyborcze, z tego co pamiętam.
A mówiła to Anna Maria Żukowska, posłanka Nowej Lewicy. Bardzo dziękuję pani poseł za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję państwu.
Państwu dziękujemy za uwagę i życzymy dobrego, udanego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.